Do szkoły. Nie było tak.
No Kubuś, dawaj.
Pięknie. Co? Zamknij się. Już daję, daję. Halo to.
Czekaj, czekaj, czekaj! Nie pij jeszcze. Tutaj muszę pokazać, co pijesz.
Może będzie też.
Że wytrawne trunki. I walimy, no.
I kogo?
No dawaj.
To jest przyjaciel Leo. Leo to jest mój najlepszy przyjaciel. Nie lat ze mną. Chodź, papułku. Chodź, koma. Dobrze.
Leo, kurwa, nie skacz.
Nie bój się. Idziemy.
Nie skacz.
Nic nie rób. Idziemy? Nie. Spokój.
Wódeczka.
A tu pasta do butów. Też byłem kiedyś taki silny, ale dzisiaj nie mam czasu. A co? W porządku ludzie. A w tym świeczku to wszyscy są bardzo w porządku. Leo! Dobrze. Idziemy na zachód. Chodź. A chyba się tylko nie można tego. Cicho mam. Odejdź, byku, odejdź. A zapalimy. Chodź, chodź. Poczekaj. Promocja. Promocji. A wiedziałem, że tak umie zrobić. Wiedziałem, jak za szybkie chwytne. Macie coś zaklęte. Nie, okej. Chodź! Chodź, chodź. A się go boi. A to tak.
Kubuś. Kubuś, co jest z tobą? Osłabłeś?
Tak. Chodź, Leo.
Leciutko, nie? Co? Leciutko osłabłeś, co?
Nie. Wleję sobie.
Jak?
Wleję sobie.
A wlejesz, no to lej.
Jest sobie przez ogródek taki mały krasnoludek, czego szukasz, mój malutki wódki, kurwa wódki. A jest tutaj. A, ale ty jest nasz świetny chłopak. A dużo nie będziemy pić. Nie.
A tu. O. Zadowolony? Ja. Oj, aj, aj, jaka sygma. Spadła. Bo nie, za dużo już nie, pijany.
Co, nie lejesz?
Nie mam czasu. Kurwa, jeszcze mi nakrętka spadła. Co pierdolisz? No. A widzisz? Co? I nam co tam. Ale jest. Pułapkę na szczury i na myszy. To jest do tynku. O! Aha, Leo idzie, Leo, Leo. Oj, najlepszy ja. Bez atakowania. Chodź, Leo. To ci wódka. To ci ten domowy trzeźwy. O, ale się parę nie zamontuję. Ale czemu pan taki duży urósł? A ja taki kurdupel. A kurka wodna, to jest życie niesprawiedliwe. Nie chłopak, jak on by mógł cały hektar wziąć. Bez pługa. Nie można tego mówić. Jak naśmieciłeś, to to wyrzuć do śmieci. Leo, no, pójdź, nic nie warte, zostaw.
Kubuś, a jak ty dojdziesz do chaty, co?
Prosto przed siebie.
Tak?
Idzie sobie przez ogródek taki mały krasnoludek, czego szukasz, mój malutki wódki, kurwa wódki. Aj, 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 aj. Chodź, Leo, o ty kurwa klamocie, czy sił. No dobrze, no.
Kubuś, a weź zarycz te wiesz, ła!
Co za chód.
Jak? Jeszcze raz. Weź, słyszysz?
Ej!
Kubuś, weź nindzie udawaj.
To jest mocne. Naj! Leo! Poiso! Takata! Kara! Wow, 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 wow.
Jak on najlepszy jest. Janka też! Podpity, zaraz się obudzi. Poszedłem tak papierosa palić. Aha. Boi się pani. Boi się pani. Wariatów. A ja z panią zobaczę. Spokój! Będę nie boję się pani.